Że sprzedaż to jest naprawdę duży biznes w salonie. To nie jest taki dodatek. Znam salony osobiście, które e, obrót w sprzedaży robią przynajmniej taki jak wartość obrotu w usługach. Czyli jeżeli fryzjer robi na przykład, strzelam, dziesięć dwadzieścia tysięcy miesięcznie utargu w usługach, to drugie tyle robi na sprzedaży. Mm. Salon to sklep, to jest naprawdę duży biznes. Dzisiaj Wam to pokażę. Czyli Ty masz przekonanie do jakiegoś kosmetyku, wiesz, że jest dobry, no więc go sprzedajesz po prostu tak, just like that. Po prostu się sprzedaje, bo sama w niego wierzysz. Ale jest inny produkt, równie dobry, albo nawet lepszy, ale Ty w niego nie wierzysz, albo go nie lubisz, nie, nie przekonał Cię. To wcale nie znaczy, że Twój klient nie będzie z niego zadowolony. Pamiętajcie, że sprzedaż to jest coś, co my mamy w sobie, zwróćcie uwagę na to, od najmłodszych lat. Ja prowadzę szkolenia w taki sposób, że staram się, aby to nie był monolog. Jak poznajesz faceta, albo facet poznaje kobietę, to co on musi zrobić? On się musi jej sprzedać. On nawet nie wie, że on się jej sprzedaje. Jeżeli wy chcecie jako dzieciaki pojechać na <clears throat> wycieczkę i chcecie rodziców uprosić o coś, to możecie to zrobić w formie błagania, ale możecie też tą wycieczkę dobrze sprzedać. Ale sprzedaży też można się nauczyć. Wcale nie trzeba być urodzonym sprzedawcą. Klient musi mieć spełnioną potrzebę. Klient musi wyjść zadowolony. Wy możecie nawet sprzedać coś lepszego, coś innego niż on chce, ale to musi spełniać jego potrzebę. Wtedy poczułem, że ten sprzedawca nie sprzedał to, co on chciał sprzedać. On miał prykaz na te, na, na te samochody i musiał ich się pozbyć. Tak? I to jest zła sprzedaż. Dobrze wykorzystał narzędzia sprzedaży, ale wykorzystał je w złym celu. I dzisiaj ja Wam będę mówił o narzędziach sprzedaży, ale od razu chcę Was uczulić, żebyście nie wykorzystywali tego w złym, w złym celu, bo nauczycie się sprzedawać cuda. Tylko warunek, żeby ten klient był zadowolony, bo nie wróci. To jest klucz. Nie wolno klienta niestety klientem manipulować. Świadoma zmiana poziomu klienta. Nie sprzedasz produktu żadnego, ani żadnego dodatku, ani nie rozszerzysz tego, dopóki nie zawrzesz tego w cenniku. I zauważyłaś różnicę, że klienci sami wolą, o to ja bym chciała zobaczyć, co to jest, ja, bym, ja jestem ciekawa. Chodzi właśnie, sprzedaż bez sprzedawania polega na tym, że to inicjatywa wychodzi ze strony klienta, a nie ze strony Was. Bo jak wychodzi ze strony Waszej, no to nagabujecie. Bo pracujecie konkretnie ileś godzin w miesiącu i tego się nie da rozciągnąć. Więc trzeba zmaksymalizować zyski z danej godziny. Myślę, że spokojnie pięćdziesiąt koloryzacji. To jest, to są dwie koloryzacje dziennie. To spokojnie. To, to jest minimum dwa tysiące w miesiącu. Ekstra w kasie. To może być cztery, to może być pięć tysięcy. Tylko dzięki temu produktowi. Tak. Niesamowite narzędzie dodatkowych pieniędzy Stosując znowu ten sam czas pracy. Jesteśmy osiem godzin w pracy, chcemy zarobić pieniądze. To teraz sobie wyobraźcie, że po dziesięciu usługach macie tak jakbyście dwa, dwie, dwa strzyżenia więcej zrobili. A wcale nie zmarnowaliście więcej czasu. Tak jak w sklepie, tak jak warzywa kupujecie, owoce, cokolwiek innego, to są ceny na półce. Dlaczego? Tak naprawdę są dwie psychiczne blokady przed zakupem produktu. On musi mieć komfort. Łatwiej się kupuje w komforcie niż w stresie. Często mam takie komentarze na Facebooku gdzieś, że a ja to sobie lubię pogadać z moją klientką, gdzie tam na wakacjach byłam i tak dalej. No sorry, to albo jesteśmy tutaj w klubie koleżanek, albo jesteśmy i robimy biznes. Możecie sami zaplanować sobie swoje promocje. Cyklicznie, co dwa miesiące, czyli promocja na styczeń, luty, potem promocja na marzec, kwiecień. Duża szansa, że klientka, która była w styczniu lub w lutym, wróci w marcu lub w kwietniu. Klient chętnie wraca do salonu, w którym coś się dzieje.